Jaki herb będzie miał powiat jeleniogórski? Czy radni Karpacza podwyższyli sobie diety? Dzisiaj także o sukcesie jeleniogórskich siatkarzy Startu Simet. Na 17 już z kolei sesji Jeleniogórskiego Powiatu Ziemskiego radni podjęli kilka uchwał administracyjnych dotyczących m.in. statutów schronisk turystycznych. Stosowną uchwałą wyrazili także chęć kontynuacji współpracy powiatu z niemieckim miastem Aachen.
Dotychczas współpraca opierała się na umowie pomiędzy dawnym województwem jeleniogórskim a powiatem Aachen. To była potrzebna uchwała do tego, żeby uściślić nasze współdziałanie.
Najprzyjemniejszą częścią dzisiejszej sesji była jednak debata na temat herbu, jaki powinien przyjąć powiat jeleniogórski. Heraldycy zaproponowali radnym kilka wersji.
Musi w sobie zawierać element, powiedzmy, herbu Dolnego Śląska. No i musi zawierać jakiś element, który jest bardzo znamienny, znany i wyrasta z tradycji powiatu jeleniogórskiego.
Na przykład?
No więc na pewno nie mogą to być góry, natomiast była mowa o Liczyrzepie.
I wbrew pozorom sprawa herbu wcale nie jest banalna. Znak ten jest niezbędny na przykład do tego, aby opatrywać nim materiały promujące ziemię jeleniogórską. Ostateczny kształt swojego herbu mieszkańcy powiatu jeleniogórskiego poznają najprawdopodobniej za około 6 miesięcy.
Obecnie każdy radny Karpacza pobiera 50 zł diety za udział w posiedzeniu komisji i 70 zł za uczestnictwo w obradach sesji. Jak się okazuje, rajcom Karpacza to nie wystarcza, bowiem na dzisiejszej sesji Rady Miasta głównym tematem była właśnie podwyżka dotychczasowych wynagrodzeń. Wśród zwolenników większych zarobków pojawili się jednak ci, którzy uważają, że nie należy zwiększać diet, a jedynie system ich przyznawania.
Chcemy zmienić to, aby wysokość diety była uzależniona od najniższego wynagrodzenia obowiązującego. To spowodowałoby, że te diety rzeczywiście byłyby waloryzowane o pewien współczynnik. On co prawda nie jest tak wysoki jak współczynnik inflacji, ale jednakowoż one byłyby rewaloryzowane w przeciągu całej kadencji. Z drugiej strony ja jestem za tym, żeby wprowadzić ten system, natomiast wysokość diet, która by przysługiwała radnemu, Uważam, że należy zostawić na poziomie obowiązującym ciągle.
Kolejną zmianą, dodaje Aleksandra Wolska, powinno być potrącanie ze zryczałtowanej miesięcznej diety odpowiedniej kwoty za każde spóźnienie na posiedzenie sesji czy też komisji, bądź też z powodu nieobecności.
Te spóźnienia chcę wprowadzić przede wszystkim dlatego, że no niestety nagminnie się zdarza, że radni bądź przychodzą mocno spóźnieni, bądź wcześniej wychodzą.
A tym samym nie mają możliwości merytorycznego uczestniczenia w posiedzeniu komisji czy też sesji, a więc dlaczego mają brać za to wynagrodzenie? Większość z nas od czasu do czasu potrzebuje porady prawnej, ale niestety bardzo często usługi prawników przekraczają nasze możliwości finansowe. Usłyszeliśmy od radnego Karpacza Andrzeja Pawluszka, inicjatora akcji Bezpłatny prawnik dla Karpaczan.
Ten pomysł, żeby mieszkańcy Karpacza mogli korzystać z bezpłatnych porad prawnych, pojawił się praktycznie już parę lat temu. Natomiast dopiero ostatnio ja zgłosiłem go oficjalnie, żeby burmistrz rozważył taką możliwość, by mieszkańcy, Karpaczanie mogli bezpłatnie skorzystać z porad prawnych. I udało się. W każdą środę od godziny 12 do godziny 13 mecenas Piotrowicz, Marek Piotrowicz będzie przyjmował mieszkańców Karpacza.
Chociaż mieszkańcy Karpacza dopiero dwa razy mieli możliwość skorzystania z porad mecenasa Marka Piotrowicza, śmiało można już mówić o dużym zainteresowaniu, jak choćby pomocy w spisaniu testamentu.
Ja będę dążył, żeby te porady prawne były jak najdłużej, na pewno do tej kadencji.
Akcję finansuje Urząd Miasta. Jak się okazuje, z bezpłatnej pomocy prawnika mogą również korzystać jeleniogórzanie. W każdy wtorek w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Słowackiego 13 w godzinach od 9 do 13 przyjmuje mecenas Iwona Radczuk. 29 lutego w naszych kalendarzach to rzadkość, bowiem kartkę, na której widnieje ta data, wyrywamy co 4 lata. Wtedy to mamy do czynienia z rokiem przestępnym, a więc rok kalendarzowy trwa 366 dni. A skąd w ogóle całe to zamieszanie? Otóż przyjęło się, że rok kalendarzowy trwa 365 dni, co równa się jednemu obrotowi Ziemi dookoła Słońca. Prawdą jest jednak, iż dokładny obrót kuli ziemskiej trwa 365 dni, 5 godzin, 48 minut i 46 sekund, a więc prawie ćwierć doby dłużej niż zwykły rok kalendarzowy. Ponieważ z każdym kolejnym obrotem Ziemi ćwiartek tych przybywa, nie trudno wyliczyć, że po 4 latach równają się jednej dobie, czego efektem jest właśnie ten dodatkowy 29 lutego. Rok 2000 od czasu reformy kalendarza w XVI wieku jest dopiero po raz drugi przestępnym końcem stulecia. Jego poprzednikiem był jedynie rok 1600.
Ulica Sudecka. Tutaj drogowcy wykonali już część pracy, niestety tylko część. Zdecydowali się zalepić dziury jedynie u początku tej przykrej drogi. Górna część w dalszym ciągu usiana jest mniejszymi i większymi otworami, którymi również wypadałoby się zająć. Ale slalom kierowców na Sudeckiej jest w zasadzie niczym w porównaniu z ryzykownym manewrem, który wykonać muszą poruszający się ulicą Kozią. Tutaj potężna średnicą i głębokością dziura znajdująca się na skrzyżowaniu zmusza kierowców do wjazdu na Kozią od strony ulicy Łomnickiej lewym pasem, a stąd już przecież bardzo blisko do spotkania na przykład z autobusem. Jeżeli dostrzegacie Państwo podobne niespodzianki na drogach, prosimy o informację, a my ostrzegać będziemy przed nimi tych, którzy o nich jeszcze nie wiedzą. W miniony weekend jeleniogórscy siatkarze odnieśli imponujące zwycięstwo w pierwszym w tym sezonie turnieju Mistrzostw Polski rozegranym w Katowicach. Pokonali oni wszystkie trzy startujące drużyny z czołówki Polskiej Ligi Siatkówki na siedząco. Oprócz zwycięstw z rywalami z Wrocławia i Katowic, najbardziej cieszy jednak wygrana z bardzo silną ekipą z Elbląga. Siatkarzom Simetu udała się ta sztuka po raz pierwszy w historii ich występów w pierwszej lidze.